Cześć, witajcie, jestem Bartek Olejniczak i dzisiaj mam dla Was trzeci odcinek dotyczący rozwiązywania konfliktów i kłótni, ale tym razem chyba tych najtrudniejszych, bo prowadzonych z tymi naprawdę najbliższymi nam osobami, czyli rodziną i przyjaciółmi. Bo kiedy kłócimy się z naszymi znajomymi, z naszymi kolegami z pracy albo nawet partnerami biznesowymi, to w najgorszym przypadku możemy po prostu zakończyć rozmowę albo nawet urwać relację. Natomiast w tym wypadku koszty takiego czarnego scenariusza są zdecydowanie większe. Dlatego myślę, że warto się tutaj szczególnie zastanowić nad tym, jak tego typu konflikty rozwiązywać i co zrobić być może, żeby takich konfliktów w ogóle w pierwszej kolejności unikać. Dlatego zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Nie ukrywajmy, że zwracanie uwagi własnym rodzicom, dorosłym dzieciom, rodzeństwu albo najbliższym przyjaciołom nie należy do sytuacji najłatwiejszych, zarówno dla tej strony, która chce powiedzieć na głos to, co myśli, jak i dla tej drugiej, która musi przyjąć tą całą negatywną informację na temat własnego zachowania albo być może sytuacji, które w jakimś stopniu stworzyła. Co najmniej kilka razy w moim życiu obserwowałem z bardzo bliska, albo nawet sam byłem stroną takiego bezpośredniego konfliktu w gronie właśnie najbliższych sobie osób i stwierdzam, że jest to chyba jedna z najgorszych sytuacji, jaka może się przydarzyć ludziom w życiu. Bo analizując tak właśnie moje zachowanie z tego typu sytuacji z przeszłości, wiem, że wiele razy zachowałem się na pewno nie w taki sposób, w jaki w tym momencie uważam, że powinienem. Z jednego bardzo prostego powodu, bo górę wzięły nade mną przede wszystkim moje negatywne emocje. Co jest najbardziej kuriozalne właśnie w tego typu sytuacjach konfliktowych w gronie najbliższych sobie osób, to to, że te bliskie sobie osoby, przynajmniej jeszcze do niedawna, nie potrafią właśnie ze sobą rozmawiać o tych trudnych sytuacjach, tych trudnych emocjach, a każdą wzajemną krytykę zachowania czy ocenę negatywną jakiejś sytuacji odbierają jako w pewnym stopniu zdradę albo wbicie noża w plecy. Zamiast usiąść i na spokojnie przegadać wszystko, co się wydarzyło, okopują się na dwóch różnych pozycjach, najlepiej jak najdalej od siebie i czekają z takim olbrzymim poczuciem dumy, aż ta druga strona przyjdzie, padnie na kolana i przeprosi. A bardzo rzadko bywa tak, że wina leży tylko po jednej stronie. I naprawdę potrzeba bardzo dużej dojrzałości po każdej z tych stron, żeby to gdzieś nie wybuchło po środku i żeby nie doprowadzić do jeszcze większej eskalacji tego całego konfliktu. Dlatego będąc w tego typu sytuacji konfliktowej, w pierwszej kolejności musimy przede wszystkim pokonać własną dumę i wydostać się z tego okopu. Możemy to zrobić na przykład poprzez uświadomienie sobie roli tej drugiej osoby w naszym życiu, albo odpowiedź na pytanie, dlaczego właśnie o tą relację warto jest walczyć. Jeżeli jest to ktoś nam naprawdę bardzo bliski, to bez problemu znajdziemy ten wyższy cel dzięki któremu przetrwamy ten cały konflikt. Kiedy już odkopiemy się ze swoich pozycji, usiądźmy razem i patrząc sobie w oczy nazwijmy problem, z którym mamy do czynienia. Tak jak lekarz, który zanim zacznie leczyć pacjenta, musi zdiagnozować i nazwać konkretną chorobę, by wiedzieć, z czym się mierzy. Natomiast kiedy już usiądziemy razem, pamiętajmy, by szczerze powiedzieć i nazwać te wszystkie emocje, które wyzwolił w nas ten konflikt, mając jednak na uwadze, by przedstawiając nasz punkt widzenia, nie oceniać osoby, a tylko jej zachowanie w danej konkretnej sytuacji. I co najważniejsze, słuchajmy siebie nawzajem. Pamiętajmy, że rozmawiamy z jedną z najbliższych nam osób w naszym życiu. Nie doszukujmy się co chwilę w jej słowach podtekstów albo ataków na naszą osobę. Cały czas miejmy gdzieś tam z tyłu głowy ten większy cel, do którego dążymy i tą całą sytuację, całą rozmowę traktujmy jako próbę wyczyszczenia sytuacji i znalezienia tego wspólnego rozwiązania. Jeżeli jednak w trakcie takiego spotkania dojdziemy do wniosku, że takiego wspólnego obszaru do porozumienia po prostu nie ma, to również to jasno zakomunikujmy i postarajmy się to zaakceptować, o ile jest to zgodne z naszym wewnętrznym systemem wartości i naszymi przekonaniami, bo o ile można próbować zrozumieć właśnie inny światopogląd albo poglądy polityczne, to znacznie trudniej będzie już pewnie zaakceptować, idąc na przykład za tego typu przekonaniami, agresję albo nienawiść wobec innych. Tam, gdzie to możliwe, szukajmy punktów wspólnych i tego, co nas łączy. Znajdźmy swoje tematy i to wokół nich budujmy dalej tą naszą relację, omijając i w pewnym stopniu po prostu akceptując te wszystkie kwestie konfliktowe. Nie przekonujmy też nikogo do siebie na siłę. Jeżeli tylko jesteśmy pewni naszych zachowań, naszych wartości i poglądów, a także tego, że nie są one w żaden sposób krzywdzące dla innych, to po prostu żyjmy w ten sposób i pokazujmy ten nasz sposób bycia w praktyce. Być może pewnego dnia dzięki takiemu bezkonfliktowemu podejściu jedna ze stron zmieni zdanie albo znów uda nam się porozumieć, bo naprawdę każdy wysiłek włożony w próbę znalezienia wspólnego rozwiązania albo dogadania się jest tego wart. To co, krótka praca domowa na koniec? Zastanówcie się dzisiaj proszę nad jedną bliską Wam osobą, z którą już od pewnego czasu nie potraficie się dogadać. Wyjdźcie ze swojej kryjówki, wyciągnijcie rękę i spróbujcie z nią na spokojnie porozmawiać. Ja trzymam za Was kciuki i wierzę, że się uda. Na razie.